Rozpoczęły się Młodzieżowe Mistrzostwa Polski w boksie. Pięściarze z całej Polski zgromadzili się na hali sportowej w Zespole Szkół w Sokółce. Mistrzostwa potrwają do piątego października. Wydarzenie zostało rozpoczęte występem Młodzieżowej Orkiestry Dętej z Suchowoli.
Chciałem wyrazić głęboką wdzięczność, że oprócz ducha walki sportowej, które dzisiaj gości u nas tutaj w Sokółce, w powiecie sokólskim, jest też duch patriotyzmu, bo dzisiejsze Mistrzostwa Polski są przy okazji obchodów wspaniałej rocznicy, sto piątej rocznicy Bitwy Niemeńskiej i za każdym razem wiemy o tym, że sportowcy to patrioci, sportowcy to ludzie, którzy kochają ojczyznę. W dzisiejszych czasach, kiedy ta nasza wolność, ta ojczyzna jest tak mocno zagrożona przez różne tutaj, my na granicy to wiemy najlepiej, działania hybrydowe i inne, podkreślanie patriotyzmu, podkreślanie przywiązania do ojczyzny na każdym kroku, również przy okazji tego typu imprez sportowych, jest kluczowe i ważne. Wychowanie młodzieży w duchu sportu, w duchu patriotyzmu to powinien być cel każdego działacza sportowego, każdego, kto pracuje z młodzieżą. Jestem wdzięczny całemu środowisku bokserskiemu za to, że wybieracie nasz powiat, za to, że wybieracie Sokółkę.
Sokółka to nieduża miejscowość w województwie podlaskim, ale już na stałe wpisała się w kalendarz Polskiego Związku Bokserskiego. Ogromny zaszczyt i wielki szacunek za odwagę w organizacji. Dziękuję i jeszcze raz gratuluję w imieniu całego zarządu.
Bardzo gorąco dziękuję dla pana starosty Piotra Rećko, że po raz kolejny została zorganizowana tu impreza centralna, jak również dla Tomka Potapczyka, który podjął się tej misji przeprowadzenia Młodzieżowych Mistrzostw Polski. Także ze swojej strony dziękuję panom bardzo i wszystkim osobom, które się do tego przyczyniły, czyli do organizacji Młodzieżowych Mistrzostw Polski.
Szanowni Państwo, Panie Starosto, serdecznie dziękujemy za doskonałe przygotowanie i przyjęcie całej ekipy sędziowskiej, bo ja mówię w, w imieniu ekipy sędziowskiej. Chciałem pogratulować właśnie świetnych przygotowań, które się odbywały i odbywają.
I myślę, że do końca będziemy zadowoleni. Nie będzie na pewno żadnej ujmy, żebyśmy później narzekali.
Pięknie dziękuję, że po raz kolejny Sokółka stała się stolicą boksu olimpijskiego. Za każdym razem dziękuję wszystkim, teraz również piękne podziękowania dla osób, które przyczyniły się do tego, aby ta impreza odbyła się właśnie w naszym mieście. Pan starosta sokólski Piotr Rećko. Zaraziłem go tym sportem, ogólnie sportem. Mam nadzieję, że promocja naszego powiatu będzie w Polsce znana wszystkim i będą ludzie mówić o Sokółce, o powiecie sokólskim jak najwięcej. Zgromadzonym dziękuję za przyjęcie zaproszenia wszystkim tym osobom, które tutaj jeszcze raz dziękuję zawodnikom, trenerom, sędziom, życzę udanych zawodów. Dziękuję.